Korzystał z rękopisów z bibliotek w Watykanie, Berlinie i Wiedniu. Potem te manuskrypty nagle spłonęły w jego domu w pożarze dwunastego lipca tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku. W sumie pożar zniszczył czterdzieści tysięcy źródeł historycznych. Niemożliwe było sprawdzenie, czy pan Mommsen przepisał je poprawnie. Dlaczego tak uparcie nie uznawano wcześniej i nie uznaje się obecnie słowiańskiego charakteru etruskich inskrypcji? Od siedemnastego wieku w Europie Zachodniej celowo pisano fałszywą wersję historii świata. W tej wersji nie było miejsca dla Etrusków, ponieważ wszystkie osiągnięcia ludzkości przypisywano starożytnym Grekom i Rzymianom. Etruskowie przeszkadzali, dlatego zostali wysłani daleko w przeszłość, w ósmy wiek przed naszą erą, jeszcze przed założeniem Rzymu. Okazało się, że historia Rusji, Europy Zachodniej czternastego szesnastego wieku Etrusków została przeniesiona w odległą, nieczytelną przeszłość i tym samym zniszczyła ślady słowiańskiej obecności w Europie Zachodniej. Faktycznie jeszcze w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym siódmym roku oficjalna eulogia ku pamięci szwedzkiego króla Karola jedenastego napisana została jeszcze w języku rosyjskim, ale już łacińskimi literami. Ten pisemny artefakt z siedemnastego wieku nie jest przez nikogo kwestionowany. Na przykładzie wspomnianej szwedzkiej żałobnej mowy o Karolu jedenastym można zobaczyć, jak język słowiański był aktywnie wypierany z całej Europy, w tym z terytorium Skandynawii, przez nowo wymyślone języki. Język Rusów ogłoszono w Europie Zachodniej i Północnej w siedemnastym wieku językiem okupantów. Zniekształcając prawdziwą przeszłość Słowian, historycy uczynili ich bezdomnymi i bezrolnymi, w rzeczywistości według ich teorii żadna starożytna europejska miejscowość nie może mieć słowiańskiej nazwy. W językach Europy i Azji można szukać jakichkolwiek korzeni, tylko nie słowiańskich.
Byli jednak naukowcy, których nie dziwiło, że na wielu europejskich ziemiach stale znajdowano ślady słowiańskiej populacji. Jednym z nich był wybitny rosyjski naukowiec Wasilij Floriński. W dziewiętnastym wieku zajmował się on archeologią porównawczą. Floriński szukał odpowiedzi na pytanie, do jakiego ludu należą tysiące starożytnych kurhanów znajdujących się na terytorium Syberii. Odpowiedź Florińskiego na to pytanie była jasna i jednoznaczna. Kurhany zostały wzniesione przez najstarszą ludność Syberii, należącą do rasy kaukaskiej, która później stała się znana jako Słowianie. Floriński wykonał tytaniczną pracę, porównując znaleziska z osady, którą Schliemann uznał za starożytną Troję, przedmioty należące do Wenedów adriatyckich i bałtyckich, ze znaleziskami z kurhanów północnorosyjskich i południoworosyjskich. Podobieństwo znalezionych przedmiotów gospodarstwa domowego, ozdób i naczyń było tak uderzające, że nie było wątpliwości. Zostały wykonane przez przedstawicieli tego samego ludu, czyli Słowian. Okazuje się, że Azja Mniejsza i znaczna część Europy Zachodniej w przeszłości były zamieszkiwane przez ten sam słowiański lud, co Rosja i Syberia. Floriński napisał, że Wenecjanie byli Słowianami adriatyckimi lub italskimi, że byli częścią sojuszu plemion trojańskich, które opuściły Troję. Wenedowie założyli Wenecję i Padwę. Co ciekawe, Wenecja stoi na starożytnych drewnianych palach, które mają kilkaset lat. Uważa się, że pale te są wykonane z modrzewia syberyjskiego. Związek między budowniczymi Wenecji i Syberii jest trudny do wyjaśnienia w ramach tradycyjnej historii. We Włoszech odbywa się dziś referendum. Mieszkańcy prowincji Wenecja Euganejska decydują, czy odłączyć się i opuścić kraj. To jest decyzja ludzi. Głosujemy za tym, aby region Wenecja stał się niezależnym, suwerennym państwem. Pytanie brzmi, czy ludzie się z tym zgadzają? Według sondaży sześćdziesiąt cztery procent na północy Włoch chcą secesji. Mieszkańcy północy są pewni, że to oni zasilają południe kraju. Analitycy przypominają o historycznych przesłankach secesji Wenecji. Przypadkiem do końca osiemnastego wieku była to wpływowa potęga, która kontrolowała główne szlaki handlowe i posiadała wiele kolonii. Inny rosyjski uczony, Aleksiej Chomiaków, pisał o Wenetach lub Wendach. W swoich pracach wymienia dziesiątki przykładów na to, że w Europie Zachodniej można znaleźć ślady Słowian.
Dodajmy do tego jasno wyrażone słowiańskie pochodzenie ogromnej ilości zachodnioeuropejskich toponimów, nazw geograficznych. Nie tak dawno temu, w latach N R D, niemieccy archeolodzy, prowadząc wykopaliska, wykrzykiwali, gdziekolwiek kopiesz, wszystko jest słowiańskie. Ilja Głażunow opisał nawet przypadek, gdzie znalezioną słowiańską gawrę archeolodzy z N R D po prostu zakopali z powrotem, ponieważ, według nich, nie była ona nikomu potrzebna. Mówią do mnie, wielka szkoda, że nie przyszedłeś dwa dni wcześniej. Zapytałem, dlaczego? Znaleźliśmy łódź z czasów Ruryka. Z początku dziewiątego wieku. Zapytałem, gdzie ona jest. Zakopaliśmy ją z powrotem. Dlaczego? Związek Radziecki nie interesuje się tym wszystkim, więc zakopaliśmy go w ziemi. Zapytałem, jakie niemieckie korzenie znaleźliście w wykopaliskach? Odpowiedział, że wszystko tu jest słowiańskie aż do magmy. Te słowa wciąż żyją w moim sercu, jakby dźgnęły mnie nożem. Przejdźmy do Wysp Brytyjskich. O tym, że słowiańskie plemiona w starożytności zamieszkiwały terytorium mglistego Albionu i miały ogromny wpływ na jego kulturę, zaczęli mówić sami Brytyjczycy. W dwa tysiące czwartym Hollywood wydało nową wersję historii znanego na całym świecie króla Artura. Reżyserska wersja filmu zaszokowała widzów nieoczekiwaną interpretacją kanonicznej historii. W filmie Król Artur i rycerze Okrągłego Stołu służą Rzymowi i są rodzajem sił specjalnych chroniących najbardziej wysunięte na zachód granice Imperium Rzymskiego przed najazdami Sasów. Najbardziej szokującym szczegółem fabuły filmu było pochodzenie słynnych rycerzy. Okazali się oni barbarzyńcami, sarmatami ze stepów północnego wybrzeża Morza Czarnego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku ukazała się książka Scotta Littletona i Lindy Malcor From Scythia to Camelot, Arthurian Characters and Themes. Autorzy zbadali podobieństwa między legendarnymi eposami starożytnych Brytów i Nartów, które badacze przypisują starożytnym mieszkańcom stepów Morza Czarnego, Scytom, Sarmatom i Allanom, i przekonująco udowodnili scytyjsko-sarmacką podstawę cyklu arturiańskiego. Kiedy mity sarmackie mogły przeniknąć na terytorium Wielkiej Brytanii?
Odpowiedzi na to pytanie udzielił Howard Reid, doktor antropologii na Uniwersytecie Cambridge. W dwa tysiące pierwszym roku ukazała się jego książka Arthur the Dragon King, The Barbaric Roots of Britain's Greatest Legend. Przestudiował siedemdziesiąt pięć pierwotnych źródeł i doszedł do wniosku, że legendy o królu Arturze i związanych z nim postaciach sięgają historii Sarmatów, którzy żyli na stepach północnego regionu Morza Czarnego. Reid zwrócił uwagę na przedmioty z wizerunkami smoków przechowywane w Ermitażu. Przedmioty te zostały znalezione w grobach koczowniczych wojowników na Syberii i pochodzą z pięćsetnego roku przed naszą erą. Smoki podobne do sarmackich odnotowano w ilustrowanym irlandzkim manuskrypcie napisanym około osiemsetnego roku. Nawiasem mówiąc, brytyjska kawaleria do dziś nazywana jest dragonami. Reid twierdzi, że to właśnie jednostki wysokich, blondwłosych jeźdźców chronionych metalowymi zbrojami pod sztandarami przedstawiającymi smoki stanowiły podstawę legendy arturiańskiej.